Cześć! Dzisiaj wam pokażę, jak zrobić miniaturki. Ja to nie robię aż tak często, więc nie jestem aż tak bardzo znana w to. No ale wam chociaż pokażę. To jest stronka Pixel. I tu po prostu wchodzicie, klikacie nowy obrazek albo otwórz obrazek. Ja przeważnie robię otwórz obrazek, żeby można było ten. Dobra. Byłam na chwilę się napić, ale już jestem. Dobra, mamy tu obrazek. Teraz e, potem otwieramy następny obrazek z tam, to, co chcemy wkleić. Tutaj na to tło. I potem wycinamy tamto. I potem bierzemy. A wycinamy, to pokażę wam, jak zrobić. Na przykład bierzecie ta, takie coś i to tak jedziecie po tym i wycinacie. I potem bierzecie kopiuj. Tutaj redaguj i kopiuj. I potem redaguj, wklej. I zobaczcie, macie. Tylko może teraz wycinać nie chciało, dlatego tak brzydko to wygląda. Oczywiście wy wycinajcie ładnie jakoś, ale mi, bo mi się tutaj nie chciało, nie? Boże, co ja zrobiłam? Czekajcie, bo coś jakoś rozmazałam tutaj oko. Dobra. Możemy to wszystko popoprawiać i w ogóle jakieś efekty popatrzeć, jakie są. No takie różne to są efekty. Oj, coś zepsułam znowu. No. Dobra, idź, bo... I, bo... Możecie wziąć gumkę i to, co widzieliście brzydko, tak jak widać, na przykład białe części lub coś, możecie zamazać tą gumką. I dobra. Tutaj muszę domalować, bo to mi się... Trochę domalujemy, bo to się wzięło za ten.
Okej. Nawet prawie trafiłam z tym kolorem. O, tak macie tu. Możecie też dodać napis, klikacie na takie A. Wybieracie miejsce, gdzie ma być ten tekst i na, na, na przykład coś tam. Na przykład może być M S P od zera, kolor taki ciemniejszy, jaśniejszy może. Ustawimy może taki granatowy. Nie, bo nie będzie widać. To czarny weźmiemy. Będzie widać, będzie styl. Tu wybierze, wybieracie, wybieracie sobie styl. Może być coś takiego. Przesuwacie go gdzie chcecie. Okej, taka jest fajna czcionka. Ej, czemu mi to znikło? Hmm, szukamy jakiejś czcionki. Okej, ta może być. Tu może być jeszcze jakiś napis ten. Zapomniałam napisać, że część pierwsza. Bo będę prowadzić teraz serię M S P od zera. Dobra, na przykład takie.
Teraz warstwa. Czekajcie, jak to się robiło? To jeszcze się brało, jakoś klikało na to. Okej, wchodzimy tutaj warstwa. Um, gdzie to jest? O, dobra, tu jest tyle warstwy. I cień może być. Wybieramy, co chcemy. I tu możemy wybrać cień, odległość, wielkość. Takie coś może być. Okej. Może być coś takiego. Nie wiem, co tu można jeszcze dodać. Chyba takie coś byłoby. Takie coś. Um, nie wiem, wybieramy ileś tam. Dobra, bo nie będę wybierać już. Dobra, i zapisujemy. No, i miniaturka już jest gotowa. Oczywiście możecie tu napisać wszystko, co chcecie. Co chcecie, tło byle jakie może być. No, byle jakie, żeby było ładne. Ja się w ogóle tutaj nie starałam, bo widzicie, tu widać takie białe od ten, od wycinania i w ogóle tu. Ale wy się postarajcie, więc to na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia.